Cześć, dzisiaj krótka refleksja na temat zdania, którym ostatnio się z Wami podzieliłam, a mianowicie Ty jesteś wszystkim. Jak ja rozumiem to zdanie? To zdanie rozumiem w taki sposób, że to od Ciebie się wszystko zaczyna. To od Ciebie zależy to, jakim jesteś człowiekiem i jak wygląda Twoje życie. Wszystko zaczyna się w nas, w naszym umyśle, w naszej głowie, w naszym sercu. To zdanie Ty jesteś wszystkim miało swój zalążek w sformułowaniach typu marzenie jest wszystkim, nastawienie jest wszystkim. Oczywiście nastawienie jest bardzo ważnym elementem życia. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że ostatnie lata nie były dla mnie łatwe. Wiele wydarzeń w moim życiu było trudnych, z którymi musiałam sobie poradzić w taki czy inny sposób. I powiem Wam, że nastawienie było kluczem. Nastawienie było kluczem do tego, że dzisiaj jestem w miejscu, w którym jestem, że dzisiaj uśmiecham się i nadal tryskam energią i właśnie pozytywnym nastawieniem. No bo wiecie, mogłam przejść do tych wydarzeń w taki sposób, potraktować je w taki sposób, że mogłabym narzekać. Mogłabym mówić, jaka to jestem nieszczęśliwa, jakiego to miałam pecha, jakie to przykrości mnie spotkały, czego to ja nie musiałam przeżyć, przejść i w ogóle, i że obrzucać błotem osoby zaangażowane w te wydarzenia, szukać winnych, oskarżać, jątrzyć. No tylko po co? Co by mi to dało? Do czego by mnie to doprowadziło? No wiecie, nie chcę być zgorzkniała na starość, albo nawet i nie na starość. Nie chcę być osobą, która wiecznie narzeka, która ciągle widzi wszystko w negatywnych barwach, która tylko mówi albo oni, albo on, albo ona, albo sytuacja była taka, a nie inna. No ja teraz mam prawo się dąsać, nie? I obrazić się na cały świat. No nie, no do niczego dobrego by mnie to nie doprowadziło, a ja nie chcę być taką osobą. Ja chcę być osobą, która wprowadza wiele światła <laughs> do środowiska, w którym się znajduje. Wiele uśmiechów, zaraża ludzi swoim uśmiechem. Chcę być osobą, która jest pozytywnie odbierana. Chcę być osobą pozytywną. Chcę dzielić się z Wami i z osobami, z którymi się spotykam na co dzień, właśnie tym dobrem, tym pozytywnym nastawieniem, bo uważam, że przyszłość i życie jest piękniejsze, jeżeli mamy do niego pozytywne nastawienie, a to pozytywne nastawienie pozwala nam nawet w trudnych sytuacjach dostrzec ogrom dobra, który nas przy okazji spotkał. Ja w tej sytuacji, która mnie spotkała, dostrzegam multum bardzo pozytywnych rzeczy, multum dobra. Jestem wdzięczna za to wszystko, co się wydarzyło, mimo że w chwili, kiedy się to działo, było mi strasznie trudno i nie mówiłabym o tym z takim optymizmem i z takim nastawieniem, jakim mówię teraz, bo wiadomo, to były też emocje, człowiek to przeżywa. Ale to jak my z perspektywy czasu spojrzymy na wydarzenia z przeszłości, zależy tylko i wyłącznie od nas. I to od nas zależy, co my z tym zrobimy. Czy pójdziemy właśnie w tą negatywną stronę i będziemy się wkurzać, dąsać, narzekać w kółko, obwiniać innych za naszą sytuację, czy spojrzymy na to inaczej, spojrzymy na to, że no wydarzyło się, co mogę z tego wynieść dobrego? Czego mnie ta sytuacja nauczyła? Ja wiele się nauczyłam nowych rzeczy o sobie. Dostrzegłam wiele swoich emocji, cech, które myślę, że nie wyszłyby tak na wierzch, gdyby nie ta sytuacja. Wreszcie decyzje, które musiałam podjąć po drodze, doprowadziły mnie do miejsca, w którym jestem teraz. Doprowadziły mnie do tego, że mam obecnie takie nastawienie, że jest powiedzenie, co mnie nie złamie, to mnie wzmocni. Ja też uważam, że to, czy coś nas złamie, czy nie, zależy od nas samych. Właśnie od naszego sposobu myślenia. Nie chcę tutaj jakby wchodzić w takie aspekty psychologiczne typu depresji i innych chorób czy zaburzeń, gdyż no, to są jakby zupełnie inne kwestie. Ja jakby nie chcę w to wchodzić, nie chcę w to ingerować, bo zdaję sobie sprawę, że mogą być takie sytuacje, ale w takich normalnych naszych życiowych, w zdrowych relacjach, w zdrowej postawie, no to właśnie, to my wybieramy, tak, w którym kierunku pójdziemy, my wybieramy to, jakie mamy nastawienie do danej sytuacji i to wszystko zależy od nas, naprawdę to wszystko zależy od nas i jestem na to przykładem, że wobec nawet tak trudnych sytuacji można z tego wyciągnąć wiele dobrego i mimo wszystko być za tą sytuację wdzięcznym. Ja jestem mega wdzięczna za wszystko, co mnie w życiu spotkało, bo wiele się dzięki temu nauczyłam. Pomogło mi to podjąć kolejne decyzje, już inne. Nie wiem, jakie podjęłabym decyzje, gdyby to się nie wydarzyło. Może bym się wpakowała w jeszcze większe bagno po drodze, a może nie. Też wydaje mi się, że nie ma co gdybać i myślenia, co by było gdyby, też do niczego pozytywnego nas nie doprowadzi. Jest teraźniejszość tu i teraz i warto się zastanawiać, co teraz mogę zrobić. Jakie drzwi się przede mną otworzyły, jaką naukę mogę z tego wyciągnąć.
I myślę, że można to też odnieść do problemów, do różnych przeszkód, które stają nam na drodze, bo mamy ich do pokonania dosyć sporo w naszym życiu, mniejszych bądź większych. I też w książce Możesz, jeśli myślisz, że możesz, natrafiłam właśnie na takie fragmenty, które mówią, jak można sobie poradzić z problemem. I nastawienie do problemu też jest kluczem, bo już nie pamiętam, kto to powiedział, ale jest takie zdanie, że każdy problem zawiera w sobie zalążek rozwiązania. Trzeba tylko pomyśleć, przeanalizować, zbadać ten problem, rozpoznać go i wyciągnąć, znaleźć rozwiązanie. Autor pisze, przytoczę Wam jeden cytat, jaki pisze autor właśnie a propos problemu. Człowiek myślący zawsze potrafi dostać się na szczyt problemu. Może go rozwiązać albo wyeliminować, albo też wypracować wzór myślenia, który pozwoli mu z nim żyć. I z tym Was zostawiam. Do zobaczenia następnym razem.